Dąbrowski. Dobrze do Wojciechowskiego, Adam Wojciechowski, Adam Wojciechowski mija jednego, mija drugiego rywala. Wojciechowski na wolne pole, stuprocentowa okazja Świdniczan, jak to się zakończy? I to jest rzut karny. Pan Patryk Kubis ustawił odpowiednio zawodników, poinstruował, pędzi już Sowa, broni Piotr Gembara, ależ interwencja! Puścił sędzia Grebos, przejął piłkę Tragarz, wypuścił w bój Bońkowskiego, zamyka jeszcze na dalszym słupku Krakowski. Co zrobi Bońkowski? Właśnie przeniósł ciężar do Krakowskiego. Krakowski minął rywala, ależ sytuacja zmienia się jak w kalejdoskopie. Zaledwie minutę temu mieliśmy rzut karny dla Polonii Stali Świdnica. Rzut karny został zmarnowany. Coraz większy ruch. Pozdrawiam Cię, Łukasz, bardzo serdecznie. Widzę, że coraz więcej playersów mamy na transmisji, a teraz mamy kapitalną okazję Słowianina. Piłka w boisku, gramy dalej. Tragarz bardzo dobrze wyprzedził rywala, przepraszam, Bronisławski, ależ wypatrzył tutaj Bońkowskiego, poprzeczka. Wszystko Filip Barski, udało się dośrodkować po raz drugi. I co? I rzut karny! Dudek Dance w wykonaniu Kiryla Kotału, ale skoncentrowany, skupiony Niewiadomski zaczyna rozbieg. Niewiadomski! Bardzo mocne uderzenie. Nie dał tutaj większych szans Kirylowi Kotału Adrian Niewiadomski. Silne uderzenie tuż przy słupku i Słowianin. Pan Patryk Kubis sięgnął po gwizdek. Ależ teraz skiksował Dąbrowski, jeszcze Krakowski, okazja w polu karnym, Krakowski. Ależ to pograł Słowianin! Piękna, składna, bardzo dokładna akcja Woliborzan. I mamy bramkę na 3-0. W kierunku Paszkowskiego, ale wybijają obrońcy, jeszcze nie koniec. Jeszcze można poprawić, poprawia Szuba. Sicinawa, ależ to by była bramka! Zdoła zażegnać niebezpieczeństwo. Czujnie tam na linii bramkowej podskakuje Kotału. Paszkowski, ależ interwencja Kiryla Kotału. Cegiełka, Cegiełka, ależ interwencja Kotału. Dośrodkowanie, strzał i słupek. Jest okazja na trafienie numer 4, jest Marcin Buryło, ależ blisko był w tej sytuacji Oskar Trzepacz. A teraz świetnie Szuba uruchomił Bartłomieja Cegiełkę, Cegiełka lewą nogą, jeszcze piłka spada pod nogi Gendery, Maksymilian Gendera! Słowianin, Wolibórz, Polonia Stal Świdnica 4-0. No i kolejny raz możemy powiedzieć, że nos trenerski Zbigniewa Soczewskiego dało sobie znać. Wyższyć, może dorzucić asystę, podwyższyć być może będzie mógł ktoś inny. Szuba i jest! Ależ to zrobili! No świetna asysta Wojciecha Szuby i jeszcze lepsze zachowanie w tej sytuacji Filipa Barskiego.
Partnerem kanału jest Centrum Piłkarskie Ślęza Wrocław Kłokoczyce.